To nie to samo, ale...
Ale natrzeć można tylko.
Natrzeć można, ale nie wiem, czy spirytusem.
Można szpryt.
Chyba rozcieńczonym z wodą albo z czymś.
No.
Boom, headshot, alu, alu.
Cześć, Kasia.
Kurwa to.
Cześć, Maja.
Myślałem, że
Co słychać?
Myślałem, że to Paula.
Ja
Jak się nazywasz, Kasia?
No jak się nazywa, no jak mam Kasia, no Kasia na imię.
Hej, przywitaj się ze mną.
Kasia to KD, no nie?
Paula.
Przywitaj się ze mną.
Kasia, przywitaj się ze mną.
Tylko nie mów mi, że mam na imię Mikołaj.
Cześć, Maja.
Przywitałaś, dałaś, dobranoc, myszko, idź do łóżeczka spać.
No, ale ja nie słyszałam.
No i no słyszałaś, powiedziała cześć Maja. No to powiedz i idź spać.
Stary
Cześć, jestem Ma.
Tylko Maja.
Chuj, damy mu, niech się kurwa męczy.
Jak na autopilocie.